Verva Racing Team kontynuuje starty w prestiżowej serii wyścigowej Porsche Super Cup. Dla zespołu będzie to czwarty rok rywalizacji w markowym pucharze, który towarzyszy wyścigom Formuły jeden. Na kilka tygodni przed pierwszym wyścigiem podczas konferencji w Warszawie przedstawiono skład zespołu. Zmian nie ma. Za kierownicą biało-czerwonych Porsche ponownie zasiądą Jakub Giermaziak i Patryk Szczerbiński. dwudziestotrzyletni Giermaziak z zespołem związany jest od początku jego istnienia.
Jestem dużo, dużo dojrzalszym kierowcą niż jak program Verva Racing Team ruszał, więc na pewno celem na ten rok będzie walka o podium w klasyfikacji generalnej, a jeśli będziemy mieli szczęście, to walka o zwycięstwo.
Do tej pory najlepszym sezonem Giermaziaka w Pucharze Porsche był rok dwa tysiące jedenasty. Kierowca w klasyfikacji generalnej zajął trzecie miejsce. W zeszłym sezonie był siódmy.
Dopóki nie wygram serii Porsche Super Cup, to cały czas będzie coś do udowodnienia. Mam nadzieję, że uda nam się w tym roku, aczkolwiek nie będzie łatwo. Wiele zespołów bardzo utytułowanych dołączyło do serii Porsche Super Cup.
Drugi kierowca Verva Racing Team, Patryk Szczerbiński, ma dwadzieścia lat. Podobnie jak Giermaziak, przez wiele lat ścigał się w kartingu. Następnie przesiadł się do samochodów jednomiejscowych, czyli tak zwanych single-seaterów. W zeszłym roku rozpoczął kolejny etap swojej kariery – rywalizację autami klasy G T. Dołączył do Porsche Super Cup. W debiutanckim sezonie zajął dziesiąte miejsce.
Zebrałem trochę doświadczenia, poznałem tory, e, także na pewno czuję się trochę pewniej, chociaż e, każdy z zawodników się jakoś uczy na swój sposób w każdym sezonie, także e, na pewno będzie ciężko.
W tym sezonie zawodnicy ścigać się będą najnowszymi modelami Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup. Moc samochodu została podniesiona do czterystu sześćdziesięciu koni. Auta wyposażone są w nowe, sekwencyjne skrzynie biegów. Teraz kierowcy przełożenia będą zmieniać za pomocą łopatek.
Jest to rozwiązanie, które zdecydowanie preferuję, bo sprawia, że jednak człowiek może się skupić tylko na jeździe.
Zmiany w samochodzie obejmują także poprawioną aerodynamikę. Tegoroczny sezon Porsche Super Cup składa się z dziesięciu wyścigów. Wszystkie odbywają się na tych samych torach i w ten sam weekend co Formuła jeden.
Jak jest czas, to e, oglądam wyścig e, Formuły jeden, czy treningi, czy, e, czy kwalifikacje, bo e, bardzo lubię Formułę jeden. E, Jest to, e, jest to kolejna część motorsportu, e, która jest moją pasją.
Pierwszy wyścig odbędzie się dwunastego maja w Hiszpanii na torze Katalonia pod Barceloną.
Zdecydowanie najbardziej cieszę się na wyścig na Nürburgring. Wrócił do kalendarza. W zeszłym roku było Hockenheim, w tym roku jest Nürburgring i to jest miejsce, gdzie no jak nie wygram, cokolwiek by się tam nie stało, to będę zawiedziony.
Najlepiej Silverstone, e, co e, mogłem pokazać w zeszłym sezonie, gdzie zdobyłem piąte miejsce e, jako mój najlepszy wynik.
Sezon zamykać będzie wyścig na torze Yas Marina w listopadzie.